This is fine.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj ja, Toast, a dzisiaj gram w filmiku z Don't Starve ze Snowym i Mateo. Miłego oglądania.
Najlepsze hasło od Mateo.
Zaraz okaże się, że to ma własny
The password has been entered incorrectly.
A masz caps locka włączonego?
Kurka, tak.
O, to ci włączył.
Kto by pomyślał? Kto by pomyślał?
Dobra, kogo by wybrać?
To nie to? Nie wiem, gram Woodym.
Nie wiem, jak będę miał lagi, to mam też dać ten filmik, czy jak?
Tak.
A we, dawaj. Wiesz co, jednak robię tego randoma.
No okej.
Słuchaj, ta seria jest tylko i wyłącznie, żeby była zabawa, żebyśmy sobie pograli.
Dajmy to.
Nagrałem przy okazji tylko.
Dajmy rękawiczki i dajmy kieckę i będzie git.
No spoko.
Go, co mi wybrało?
Wickerbota.
A Wicker Bottom to która to była postać? A, dobra.
Ona po prostu ma jakby, wiesz, już ona zawsze chodzi, jakby miała maszynę w tą głowę, science machine jakby miała od razu w głowie.
Nauczycielka.
Po prostu nie musi nic z tego. Nie musi mieć science machine, aby robić te rzeczy na drugim poziomie.
Okej, to co nagrywamy?
Ja już nagrywam.
A, to tak jak ja.
<laughs>
Od początku w sumie.
Szczerze wybrałbym swoją postać jeszcze raz, gdybym mógł.
Mam 20 drewna, mam jeden krzemień, mam 3 złota, dwie
A chyba możesz.
Co mówisz, Snowy?
trawy, a już się noc robi.
Chyba możesz jeszcze raz wybrać, ale nie jestem pewny.
Ale jak?
Nie. Nie możesz, albo musisz chyba ten, musieliby wszyscy umrzeć, żeby jeszcze raz.
Nie wiem.
Nie można jeszcze raz wybrać postaci.
A.
Zabiję wszystkich.
No ale w końcu chciałeś postać do beki, to masz.
Udało mi się, znalazłem Chestera. Mamy Chestera.
Chester?
No, to jest taka skrzynka fajna.
Chester. Chodząca za tą skrzynia.
Możesz...
A, ja myślałem, że już jakieś coś takie, no. No taki typ,
Ona jest
Oddaj mi kość do niego.
co się nazywa Chester.
przydatna i to bardzo. Hej, chodź, tu ci pokażę, o co mi chodzi.
Właśnie nie wiem, gdzie idę. Gdzie wy jesteście? A, tu.
Odwróć się.
A, no to widziałem go już.
Pa, o to mi chodzi.
Pingu mam 35.
Mógłbyś przestać. Biedny Chester.
Muszę kupić nowy laptop.
Mógłbyś przestać.
Nie.
Daj mu uciec.
<laughs> On chce być ze mną.
Biedactwo. Uciekaj, Chester, uciekaj. Masz krótki czas.
Śmiesznie wyglądasz z tym wiankiem.
<laughs> Zblokowałem się. <laughs>
Dobrze.
Ja nie mogę.
No to jak zablokować Tosta.
<laughs> Okej. Odblokowałem się. Jak najbardziej.
Ogólnie coś ci wspaniale wyglądasz z tym wiankiem.
To nie ja.
Znaczy nie Tościk, tylko Mateo. Pomyliłem się.
Dziękuję.
Jeszcze podpalę się.
I co to było takie fajne czerwone?
Co?
Ale fajne tu rzeczy są.
To w wodzie.
A!
To jest piękne.
Czekaj, ja chcę to podpalić, ja chcę to podpalić.
One nie atakują nawet.
To jest wolne, jak to chcesz podpalić?
No to jest... On chce rybę podpalić. Trzymaj mnie, bo nie wytrzymam.
No właśnie sam się dziwię.
Zaraz ciebie podpalę. Mogę podpalić ognisko.
Znowu, czy to jest ten tost, którego my znamy, czy to jest jakiś inny tost?
Nie wiem.
Ale chodzący stolik.
Co to?
Bardziej mnie niepokoi, że to jest domek świni.
A to jest chodzący... A. <laughs> No w sumie racja. <laughs> No chłop wszystko spali.
Tu jest ten dzbanek.
Nie pal jej! Nie odpalaj jej.
Ja chcę!
Podpal świnię.
Ale nie... Fuck!
Nie mam czym.
Chłopie, ja się przegrzałem. Okej, ja jestem martwy chyba, bo się przegrzałem.
A.
Snow jest martwy. Nie, Mateo.
Nie, świnia uciekła przede mną.
Nie, ona teraz na mnie. O, zabiłem ją.
O lol.
O, nieźle. O, statuy.
Mamy 8 minut, będę nagrywał do 10 minut takie odcinki.
Spoko.
Bo to są takie lagi, że naprawdę, to jest taki pierwszy odcinek, później to jeszcze ogarnę.
Brzmi git, szczerze.
A znaczy się Tościk mi ogarnie, znaczy się.
Widzicie widzowie, tego cringe'u będzie jeszcze więcej.
A, rozumiem, rozumiem.
Nie znam się.
Skąd ten dzbanek przyszedł?
Nie wiem, a no stąd, dobra.
O.
Nie bierzcie tych róż, bo one bolą.
To nie zbiera, co za typ. Szanuję. Mamy 10 minut. Kończymy. Pa, pa.
No, no, papa, już ich opuszczasz, już ich żegnasz.
No, to są takie lagi. Zapraszam do kanału chłopaków. Cześć.
Aha, darmowa promocja.
Ej, okej, nie idźcie za mną.
Dziękuję, dziękuję.
Nie idźcie za mną, nie idźcie za mną. A szczególnie ty, Snowy.
Idę do ciebie.
Dobra, ty jakkolwiek możesz, ale Snowy nie podchodź, bo tu jest wioska.
Nie, znowu.
Haha, splądrować.
Pomógłbym ci, ale nie mam broni. W sumie nic nie mam.
Oni Chestera biją, czemu jest tyle pająków tutaj? What the fuck?
A wiesz, że Chestera nie zabiją, co nie?
Ale jestem taką piękną Instagram girl.
Co za typ.
<laughs>
Goni mnie! Ja nic nie widzę.
Spoko mnie też.
Podpal drzewo, podpal drzewo, pal drzewo, pal drzewo, pal drzewo, pal drzewo, proszę podpal drzewo, proszę podpal drzewo.
Jak dobrze jest być pająkiem.
Podpal drzewo, dziękuję. O mój Boże.
<laughs> A Snow się cieszy. Podpalę ich gniazdo, tak.
Nie, moje bracia.
<laughs>
Wejdź w dachę. Jak śmiecia.
Czemu ich jest aż tyle tutaj?
Niech cały las się pali, niech wszystko się pali wokół. Ty patrzcie, Australia.
Z wyrolu. Został Australię.
<laughs>
Fuck, jak ja mam uciec? No, <laughs> panowie pomocy.
Spoko, też nie wiem.
Pali.
Science, rafine.
Albo w sumie może ten serwer uda.
Tak, nie mam z tego patyków. Co to jest?
Chciałem to wziąć. Kliknij to, będziesz miał Chestera.
Oculus Mysterium.
To jest Chester. Do niego można dać rzeczy.
A że ja mam teraz Chestera, czy co?
No.
A! Ekstra! Zabijałem go. Oczywiście, o, tutaj jest kamień.
Aha, no tak, ja mam chwilę.
No, no. A ja tutaj sobie żeluję.
Okej, znalazłem kolejny biom. Ej, znalazłem kolejny biom w tej jaskini.
Ja bez kitu żeruję. Ja sobie zwiedza, gdy ja i Tosik walczymy o przetrwanie.
<laughs>
Nice. O, gówno, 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 ja to zjem, ja to zjem.
Spoko.
Tosik, masz, podziel się. Masz gówno.
Spoko. To co, po jednym?
Co jemy? No. Nie mogę zjeść. Łe.
Też nie mogę.
Chciałem zjeść gówno, ale nie pykło.
Ej, spoko są te jaskinie niby.
Mówię, że nie są spoko.
Właśnie.
Bo nie odwiedziłem tego, bo zwiedziłem tylko z jednej strony. Zwiedziłem z drugiej strony. Mamy ten, jesteśmy koło tego czerwonego biomu, gdzie wiecie, gdzie są te grzyby czerwone.
Ale ściemnia.
Skam jesteś, Mateo, skam.
Nie skam, tylko po prostu zwiedziłem z jednej strony, nie zauważyłem, że to jest w ogóle jakiś biom.
Skam. Skam.
No czemu mi nie powiedzieli, że to nietoperze są? What the fuck?
<laughs>
What the fuck?
Mówiliśmy, trzeba odsłuchać.
What the fuck?
O, czekaj, tu coś jest.
Wszystkie mnie gonią!
O nie, tu są znowu świnie. A to jest to tutaj do króla świń.
To jest... A, wiem co to. To można się w samemu wskrzesić, ale tylko raz.
Oby taki biom. Ciekawy.
Wait, któryś z was ma Chestera?
Ja.
Tościk.
Oddawaj mi Chestera!
<laughs>
<laughs> Ja znalazłem to na
Teraz wiem,
Ej, halo!
ziemi. Wypraszam sobie.
Tościk, go mi.
On nie był na ziemi! On był przy mnie, on ma całe moje drewno, jakie on przeżył teraz całą noc.
Tościk, weź go otwórz.
Zobaczmy. Faktycznie.
Nie mogę go otworzyć, gdy ty jesteś w nim.
To źle zabrzmiało, wiesz?
Tu jest wszystko.
<laughs> Znalezione, nie kradzione.
Fuck off, tu jest ten stolik! Tu jest ten stolik! Pomocy! Tu jest ten stolik! Nie! Idź sobie, idź sobie, nikt, nie masz przyjaciół, nikt cię nie lubi, idź sobie.
On cię chyba nie bije, co nie?
Ej, bije mnie właśnie!
<laughs>
Zrobiliśmy Tościk kilofa. Kilofa.
Czekaj, dam ci ten.
Ja krążę wokół ogniska, żeby mnie nie bił.
Brakuje mi jednego kamienia na Kylo.
Okej. On usiadł, jest spokój, usiadł sobie. Oby odpoczywał, albo już się nie obudził. Nie wiem, to gdzieś.
Okej, masz.
O, dziękuję.
Ale, ale, jalo.
Halo.
Proszę, nie zabij mnie.
Ole, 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 ole.
Ja naprawdę lubię cię.
Zrób mi kilofa.
Tutaj
Mateo, lepiej nie śpiewać na moich filmikach, bo wiesz, że to zostanie.
A bo tu jeszcze jest filmik. Zapomniałem.
To nie, to on nagrywa.
<laughs>
Co za ty?
Ile ja już nagrywam? 23 minuty.
Nie wiem, ale... Pozdrawiam wszystkich.
Też cię pozdrawiam.
Help me.
O, dziękuję.
A mi się głos zamknął już.
Snowy to twój dom.
Dobra. Gdzie? Gdzie? Tam jest moja familia.
Tak. Mi familia.
Uciekaj, tata cię goni.
<laughs> Znów na Harnasiu?
Ale wy jesteście słabi. Ale wy jesteście słabi. Pominęliście bawoły i kupy.
Jak to?
Nie, nie ominęliśmy.
Mamy pełne kupie. Chcieliśmy zjeść kupę, ale się nie dało.
No ja już mam 18 kup.
Smacznego.
No dobra, spoko.
Ej, a jak mogę ten kordy włączyć? Bo po lewy górny róg mam kordy i prawy dolny róg.
A to ja nie wiem, czegoś
I tak dalej.
Oddajesz Chestera w tej sekundzie.
takiego nie ma. Haha, zapomnij, nie znalezione, nie kradzione.
Oddaj mi go!
<laughs>
Ja go znalazłem.
Nie, bo ja. Komuna nasze.
Nie ty.
My go znaleźliśmy.
Tak.
Wy nic nie zrobiliście, ja go znalazłem przy drodze.
My go znaleźliśmy przy cave'ie.
Dokładnie.
Bo to jest mój cave. Znaczy wasz cave, ale mój Chester.
Wszystko jest na nagraniu.
Wszyscy.
No właśnie, jak mi go kradł.
Zobaczymy się w sądzie. Spoko. Jest. Co? Co się stało?
<laughs> Co za typ? Sedlysty coś.
Hound Chester, co zrobi? Ale jak się zginąłem?
Tościk, chodź tutaj. Chodź tu, przyjaciel.
O, tu jestem.
Zostałeś zabity przez głód.
Żrej to.
Zostałeś zabity przez głód.
A.
Gratuluję.
Oddawaj mój armor.
A ja... Oddawaj mojego
Nie.
A właśnie, Mateo.
Chestera.
Oddawaj naszego Chestera.
Nie.
Oddawaj, nasz Chester.
To jest karma. To jest karma. To jest karma.
Oddawaj naszego Chestera.
Karma wraca.
Będziemy cię ścigali.
Przy okazji, czy tu serio nie ma żadnych patyków? Szukam tych patyków
Nie, ten
Mów za siebie.
od dawna.
serwer jest taki biedny, tu nie ma krzemienia, tu nie ma patyków, tu nic nie ma.
W jaskini jest sporo tego. W jaskini jest sporo trawy patyków.
A ja nie lubię grać tą starą Instagram girl. O, nieźle.
Niczego nie lubię. O, dupa. Idę tościk z tobą.
Aha! <laughs> Panowie!
Mi pasuje, tutaj będą patyki przynajmniej.
Tam gdzie ty, tam i ja. Tak, tutaj może coś być. Yeah, boy.
Wróciliśmy do punktu wejścia. Do wyjścia.
Właśnie. Fajnie mieliśmy tu portal.
No właśnie, i tutaj były patyki. Tutaj gdzieś były patyki.
Ej, to jest flint. To jest flint.
B, V.
Oj. No i kurka, muszę marnować patyki na pochodnie.
Paty, raz, Po co pochodnia?
No. <laughs> Siema to.
Geniusz.
Wcale nie mam jednej. No tam nie. Ej, dobra, bo potrzebuję tego, ciebie to do pomocy.
Co to znaczy?
Masz zakładkę survival, nie? Masz pod tą zakładką na przykład, nie wiem, jakąś farmę albo coś w stylu farming?
No, food.
Ale masz? I możesz zrobić sobie jakąś farmę podstawową?
To znaczy mogę zrobić garden hoe.
Czemu się nadgrzewam? Odsuwam się od was.
Też się nagrzewam. Takie napięcie między tobą a
A, w sumie też.
Jesteście za gorący.
Tościkiem.
<laughs> To źle zabrzmiało. To bardzo źle zabrzmiało. Ja tego nie powiedziałem.
Jestem najbardziej hot Instagram girl.
Ogień już nie nagrywasz.
Przerażasz mnie coś.
A, jak coś, to ja mam już 3T. Ja już mam 3 brody. Znaczy 3 ścinki z brud.
A jak ja mogę
Nie, i tak masz
Zapytaj ja.
zetnąć brodę?
3 brody. Ale masz jeszcze podbródki.
Gdzie ja mogę brodę zetnąć? Zabiorę wszystko, co ty jesteś za pis.
Ej, chce ktoś ten... Masz, no bo ci się przyda.
Co? U, dziękuję. It's beautiful.
O, teraz jesteśmy oboje Instagram girl.
I am cute. Tak. Chodź.
Ale Weber to facet.
Idzie nożycowanie.
Nie.
<laughs> Ucieka mi.
Znaczy nie wiem, czy wiecie, czy zauważyliście albo coś, czy skumaliście już to, ale to już jest dzień piąty, na końcówce, no w połowie, dobra, niech będzie. Prawie już. I my nawet nie mamy schronienia ani tej maszynki.
Ja mogę zrobić maszynkę, bo jestem hardcorem.
To zrób to, ten, musimy zrobić ognisko, musimy zrobić
Nie, nie jesteś.
Uuu.
<laughs>
ognisko. Musimy zrobić ognisko i dziurę.
Wiecie co, panowie? Jak mi tak tłumaczysz, jak marnie wygląda ten gameplay, to stwierdzając to, że to już ma 33 minuty nagrania, to chyba kończę nagranie.
Jakie marne, damy radę dopiero piąty dzień, a zima jest na 20 albo 21.
Tak. Zależy od tego sezonu zależy.
Tam i tak kończę nagranie, bo nie chce mi się edytować potem tyle materiałów.
Okej, to żegnamy was, ludzie. Zapraszam do mojego kanału.
<laughs> Haha, reklama.
Bajo.
Dobra, kończę nagranie.
Jej chętnie działa do Leona.
Dlatego, że ja nie jestem Snowym, tego nie powiem, ale wiecie, jakby się wbili, to...
Tak. Dlatego, że nie jesteś Snowem, nie jesteś cool.
<laughs>
No cóż, to by było na tyle z tego filmiku. No i tak, to by było na tyle. Zobacz opis, zrób coś tam, czy cokolwiek. Nie wiem, można wkleić jakąś typową formułkę, czy coś. No i to by było tyle. Pa, pa.